Nudzisz się przy szwajsaparacie albo fajlowaniu? Puśćcie Życie na niebiesko, radio kibiców Ruchu Chorzów.
Cześć, gorąco zapraszam Cię do wspierania radia Życie na Niebiesko na YouTubie. Aby poznać szczegóły, kliknij przycisk Wesprzyj, który znajduje się w każdej audycji naszego radia. W ten sposób możesz dołączyć do niebieskich wspierających, którzy budują naszą niebieską społeczność. Do usłyszenia, Dawid Godziek, Pyrsk Niebiescy.
Zapowiedź Szpilu.
Dobry wieczór, niebiescy. 21 dzień kwietnia 2025 roku, godzina 19:20, drugi dzień świąt wielkanocnych, lany poniedziałek. Pora na audycję Zapowiedź Szpilu w Radiu Życie na Niebiesko, oficjalnym radiu kibiców Ruchu Chorzów. Wita się Jerzy Granietzny i zapraszam na wspomnianą zapowiedź Szpilu. W dzisiejszej audycji zapowiem mecz, który odbędzie się już jutro, a więc 22 kwietnia we wtorek na stadionie w Kołobrzegu, gdzie miejscowa Kotwica podejmować będzie drużynę niebieskich. Będzie to mecz zamykający 29. kolejkę Betclic pierwszej ligi. Jak dobrze wiemy, ta kolejka jest z racji świąt rozłożona w sposób nietypowy, bo część meczy odbyła się w sobotę, część w poniedziałek, a my kończymy właśnie tę kolejkę meczem w Kołobrzegu z Kotwicą. No, jak dobrze wszyscy wiemy, no, ta runda jest bardzo trudna, ciężka dla naszych zawodników.
No, w sumie to za dużo w tej rundzie nie wychodzi. No, ostatnia porażka na Stadionie Śląskim 3-1 z ostatnią w tabeli Stalą Stalowa Wola, no można powiedzieć, przelała czarę goryczy, która się tak przelewała, przelewała, no i w końcu się przelała. No, już teraz nawet w klubie głośno mówią o tym, że no, ten sezon jest już spisany na straty. Ostatnio nawet mówił o tym dyrektor sportowy Ruchu Tomek Foszmańczyk. No, dobrą rzecz powiedział, bo tutaj z tych kolejek, które zostały do końca, więc już od najbliższego meczu trzeba po prostu wyciągnąć maksa, tak tyle ile się da. Piłkarze muszą postarać się odbudować zaufanie kibiców, które no na pewno sobie nadszarpnęli. Miejmy nadzieję, że ten najbliższy mecz będzie dobrą okazją ku temu. Jeżeli chodzi o drużynę naszych rywali wtorkowych, a więc drużynę Kotwicy Kołobrzeg, to znajdują się oni na 15. miejscu w tabeli. Miejsce nad strefą spadkową. Jak do tej pory wygrali 4 mecze, dziesięciokrotnie remisowali, a 14-krotnie schodzili z boiska pokonani. No na pewno drużyna Kotwicy przeżywała w tym sezonie ciężkie chwile. Jak dobrze wiemy, jest to Beniaminek rozgrywek pierwszoligowych. No i jak też dobrze wiemy, Kotwica ma spore problemy natury organizacyjno-finansowej. Doszło nawet do takiej sytuacji na początku rundy wiosennej, że mieli problem, żeby skompletować kadrę meczową, tak? Po trzech, czterech zawodników rezerwowych na ławce. Jak pamiętamy, w jednym z meczy nawet jako zawodnik rezerwowy w polu zagrał rezerwowy bramkarz drużyny z Kołobrzegu Kacper Krzepisz. No na pewno to był mecz nawet z Polonią Warszawa, zremisowany przez zawodników z Kołobrzegu 2-2, mimo tego, że przegrywali, udało im się uzyskać punkt na ciężkim terenie przy Konwiktorskiej. No, to pokazuje, że mimo tych wszystkich problemów, które Kotwica miała na początku rundy wiosennej, nie tylko, bo gdzieś tam no już od początku sezonu mówiło się o tym, że w Kołobrzegu nie dzieje się najlepiej, no to radzą sobie tak jak mogą. Po odwieszeniu zakazu transferowego przez PZPN do drużyny z Kołobrzegu trafił chociażby były zawodnik z Szachtiora Karaganda Wisiewąt Sadowski. No i no wiadomo, nie tylko on, bo Walentin Kukosz na przykład, więc tutaj to pozwoliło, tak powiem, no, uzupełnić te braki kadrowe w drużynie Piotra Tworka. Pierwszy mecz pomiędzy Kotwicą, a właściwie pomiędzy Ruchem a Kotwicą odbył się na Stadionie Śląskim. Wtedy Ruch pomimo dużej przewagi wygrał zaledwie 1-0 i to nawet Można powiedzieć, że no, skoro my nie potrafiliśmy strzelić bramki, to zrobił to Tomasz Wełna, który wtedy trafieniem samobójczym dał niebieskim wygraną. No, ten mecz wtedy miał praktycznie w całości pod dyktando niebieskich, no ale długo bramki nie udawało się strzelić. Dopiero w 81 minucie niefortunna interwencja Tomasza Wełny dała nam wygraną. Jeżeli chodzi tutaj o najlepszych strzelców w drużynie Kotwicy, to Jonathan Junior, już nieobecny w drużynie z Kołobrzegu, autor 3 trafień, tyle samo Michał Kozajda, 2 trafienia, Marcel Bykowski, Michał Cywiński, Zvonimir Petrowicz i Desre Segbe. No u nas, jak wiemy, w drużynie Ruchu najlepszym strzelcem jest autor 8 trafień, Daniel Szczepan, który w ostatnim meczu przed świętami, a więc tym ze Stalowa Wola, strzelił swoją 8. bramkę w obecnym sezonie. No, tak jak wspomniałem tutaj na początku, dla nas no, ta runda jest niezwykle, niezwykle ciężka i to, co powiedziałem, to nawet w klubie zdali sobie już z tego sprawę, że no, sezon można spisać na straty. No natomiast taki mecz jak z Kotwicą, to myślę, że dla kilku piłkarzy co najmniej, mam nadzieję, będzie szansą do pokazania trenerowi Szulczkowi, że jednak są w stanie coś dać tej drużynie, że grają też niektórzy zawodnicy o przyszłość w barwach niebieskich. O tym też mówił w programie Czas na Szpil trener Dawid Szulczek, że no, niektórzy zawodnicy muszą pokazać swoją przydatność.
do zespołu, tak, jeżeli chcą dalej reprezentować barwy niebieskich, więc miejmy nadzieję, że mimo tego, iż no nie uda się osiągnąć celów zakładanych tutaj przez klub na ten sezon, to no, uda się chociażby w jakiś sposób tutaj odbudować zaufanie kibiców, a niektórzy piłkarze będą mogli pokazać trenerowi swoją przydatność. I tak jak mówię tutaj w programie Czas na Szpil, trener sam o tym powiedział. Jeżeli chodzi o braki kadrowe na nadchodzący mecz, to do dyspozycji trenera oprócz kontuzjowanych Filipa Lachendro i Patryka Sikory nie będą wykartkowani Szymon Szymański oraz Andrzej Lukic. No, na pewno strata Szymona Szymańskiego no to jest problem, jeżeli chodzi o tutaj linię obrony, no bo jednak Szymon w każdym spotkaniu prezentował się dość solidnie, nawet jeśli teraz drużynie nie idzie, no to do Szymona Szymańskiego jakichś większych zastrzeżeń mieć raczej nie można. On zawsze daje z siebie tyle, ile ma. Zobaczymy, jak to trener Szulczek, jak zestawi w takim wypadku linię obrony we wtorkowym meczu. Jeśli chodzi, bo była mowa o brakach, natomiast jeśli chodzi o zawodników, którzy zostali uprawnieni do gry w Betclic pierwszej lidze, bo takich mamy dwóch, którzy zostali uprawnieni. Ostatnio jest to Marcel Wawrzyniuk oraz Robert Łukowiak, oboje z Centrum Szkolenia Ruchu. No, zobaczymy, może dostaną szansę już na pokazanie się w Kołobrzegu, no ale to zostawiamy jakby trenerowi. Jeśli chodzi o to, jak ja myślę, że ten mecz może przebiegać, no to sądząc po wynikach osiąganych przez Kotwicę, to powiem wam tak, drodzy słuchacze, ja się spodziewam trudnego meczu, bo jak popatrzymy na to, że Kotwica potrafiła urywać punkty chociażby ostatnio Miedzi Legnica, co prawda no, przegrali z Arką 0-1, ale po bramce w 90. minucie, z Wisłą dobrze też przegrali, ale 2-1 tylko. Urwali punkty, tak jak powiedziałem wcześniej, Polonii Warszawa i to na wyjeździe na Konwiktorskiej zremisowali ze Zniczem Pruszków, zremisowali z ŁKS-em, no więc tutaj no, na pewno szczególnie u siebie, no to powiem tak kolokwialnie, tanio skóry podopieczni trenera Tworka nie sprzedadzą, więc no też to, że oni walczą pomimo tych wszystkich swoich problemów o utrzymanie i to walczą zaciekle, to no, spodziewam się trudnego meczu. No, tym bardziej, że jednak nie zapominajmy o tym, że no, Kołobrzeg od Chorzowa dzieli 680 kilometrów, a więc no, na pewno też naszych zawodników czeka długa podróż. Ale żebyście nie myśleli, że teraz, nie wiem, przed meczem staram się już, nie wiem, szukać jakichś usprawiedliwień. Nie, trzeba do tego Kołobrzegu pojechać i zrobić wszystko, żeby w końcu odnieść pierwsze zwycięstwo ligowe w 2025 roku. No, powiem tak szczerze, że nie spodziewałem się, że będę w tym momencie mówił o tym, że trzeba zrobić wszystko, żeby odnieść pierwsze zwycięstwo ligowe, no ale no niestety, czy tego chcemy, czy nie, no to takie są fakty, a więc tutaj no po prostu jeśli chodzi o ten aspekt sportowy, bo kibicowsko to się nie boję, ale o aspekt sportowy, no to już zadanie dla piłkarzy, aby no dać w końcu radość kibicom, którzy no, przejadą tyle kilometrów za nimi, aby ich dopingować. No to może w końcu trochę radości po meczu w Kołobrzegu będzie, ale niczego tutaj nie chcę wyrokować, nie będę się bawił w jakieś typowanie, bo tak jak mówię, no jeżeli nawet Miedź Legnica czy Polonia Warszawa potrafiły gubić punkty na Kotwicy, no to gdzieś tam wiadomo, że no można się spodziewać tego, że no, gospodarze na pewno się nie położą i będą walczyć jak o swoje, no czyli no nie ma co sobie dopisywać, nie wiem, jakichś darmowych 3 punktów, a już ta runda to pokazała nam dobitnie, że no jak nie idzie, to nie idzie. Wiadomo też boisko to jedno, pewnie szatnia to drugie, więc to pewnie ma no niebanalny wpływ na to, że no na boisku też się nie układa. No ale miejmy nadzieję, że właśnie to, co już powiedziałem wcześniej, że skoro można powiedzieć, że sezon został pogrzebany, no to teraz trzeba zrobić wszystko, a raczej to taki apel bardziej do piłkarzy. Zróbcie wszystko, żeby dać trochę radości i odbudować zaufanie kibiców, no bo naprawdę gdzieś tam no, zostało nadszarpnięte bardzo. Tymczasem dziękuję za uwagę, za wysłuchanie tej audycji, tej zapowiedzi. I ze swojej strony proszę oczywiście o łapki w górę, o subskrypcję naszego radia, naszego kanału. A jeszcze na tą pozostałą część wieczoru świątecznego, drugiego dnia świąt, życzę dużo spokoju. Jak to się zwykło mówić, wszystkiego najlepszego po świętach. Natomiast jeszcze przez te parę godzin świętujcie, jeśli macie taką sposobność, drodzy słuchacze. No i już jutro o godzinie 19 na stadionie imieniem Sebastiana Karpiniuka w Kołobrzegu. Trzymajmy kciuki za niebieskich, licząc na to, że no w końcu uda się mecz w tym roku wygrać. Oczywiście mecz ligowy. Jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie audycji. Trzymajcie się. Cześć. Niebiescy.
Słuchajcie Radia Życie na Niebiesko, oficjalne radio kibiców Ruchu Chorzów.
Nudzisz się przy szwajsaparacie albo fajlowaniu? Puśćcie Życie na niebiesko, radio kibiców Ruchu Chorzów.